To z pół roku czekała na to, aż tam dojrzałem, czy no w zasadzie tak, no nie, jeszcze Anna Chałucha się pojawiła, z którą przetłumaczyliśmy te kody, więc to no, niektórzy czekają, jak widać, <laughs> swoje muszą doczekać, jeszcze swoje przeżyć.
Mhm.
No i te kody przyszły przez szamana. No i też są audycje z tego czasu na YouTubie. Właśnie tam z okresu tego przesilenia, kiedy tam szaman te kody też zapodał, bo na początku to było tylko dla tych osób, które przyjechały na przesilenie, a chyba 4 dni później czy 5 dni później to one były zapodane na taką na szerszą przestrzeń.
A to przesilenie, to co się działo? To co się działo, było ogłaszane coś, że będzie przesilenie,
No tak, to generalnie wiesz, bo w ciągu roku to poza tymi 4 szkołami, które się odbywają, teraz to jest maj, lipiec, wrzesień i grudzień.
jakaś ceremonia? Mhm. Mhm.
W tym roku i w zeszłym roku było tak samo. No to jest właśnie to przesilenie jest takim ważnym punktem. No i na przesilenie ludzie właśnie też przyjeżdżają. Tutaj. To nie jest szkoła, tylko to jest taka inna trochę praca.
No właśnie, co to jest?
To jest cały czas poznawanie siebie, można powiedzieć. Różne rzeczy się dzieją. Wiesz, to nie jest tak, że to nie ma jednej metody, ani jednego rodzaju pracy.
No to tak.
To sama przestrzeń się tak się otwiera, że i szaman jest tak kompatybilny z przestrzenią i reaguje na to, co jest do zrobienia, że to jest po prostu jedno z drugiego wynika. Że to jest po prostu pewien proces, który się dzieje. Więc nie ma jakiegoś konkretnego scenariusza na to, że okej, no teraz będzie, nie wiem, to czy tamto. Jest zapotrzebowanie.
No, w takim razie ci ludzie, co przyjeżdżają, to co oni oczekują, jakby, co oni myślą, że będzie, jak to...
Oni przyjeżdżają, bo są gotowi na to, żeby ze sobą pracować.
Mhm.
To można tak najkrócej powiedzieć. Bo nie wiem, bo pewne rzeczy już im, nie wiem, doskwierają, tak, że po prostu walą w ten sam mur, jak chomik trochę w tej karuzeli, no nie?
Mhm, mhm, mhm. Tak.
No po prostu powtarzają te same rzeczy, te same schematy, a i gdzieś tam ta świadomość już tak ewoluowała, że są po prostu już tym zmęczeni, no nie? No bo w pewnym momencie jak robisz coś 10 razy, czy tam ileś, te same zdarzenia przychodzą cyklicznie i nijak się jest możliwość z nich uwolnić, no to jest tak jakby taka jedna motywacja, no nie?
Mhm. Mhm.
U mnie taka była przynajmniej, żeby już po prostu wyjść z pewnych rzeczy, które już ciągle, ciągle robiłem, bo już mówię, no kurczę, no i ile można.
Ile można, nie?
A później coraz bardziej chęć po prostu poznawania siebie, no nie? I pracy ze świadomością.
Więc...
Czyli to było tak, że na początku miałeś jakieś rzeczy do rozwiązania i dopiero później zacząłeś się interesować szamanizmem, czy już wcześniej w jakiś sposób to w tobie działało?
Oj.
Ta świadomość, te rzeczy.
Wiesz co, no u mnie to było generalnie to jakoś była taka no, wewnętrzna jakaś potrzeba, znaczy no wewnętrzna potrzeba coś zrobienia ze sobą. I generalnie taka no nie, i wiesz, i używania różnych mechanizmów, bo jak na przykład, wiesz, widziałem u siebie jakiś tam brak pewności siebie, czy tam, wiesz, czy jakieś takie, wiesz, problemy z tym, żeby móc wystąpić przed publicznością szerszą i mnie stres, no nie, czy tam trema mnie zjadały, to ja byłem po prostu wewnętrznie zirytowany, no nie, bo to było coś, z czym się mierzyłem nie przez jeden rok, tylko przez całe życie, no nie, począwszy już od szkoły podstawowej, jakiekolwiek, wiesz, wystąpienie, to powodowało taki ścisk dupy i takie, wiesz, zduszenie.
Taka nie do końca zdefiniowana jeszcze wcześniej. Mhm.
Później to, wiesz, później przechodziłem przez kolejne szczeble, no nie, tu było mi już łatwiej, ale na przykład poszedłem do takiej pracy i było nowe środowisko i to znów wróciło i znów musiałem przebić mur, no nie? I później znów, no nie? I wiesz, i ciągle, i ciągle, i ciągle. No i ja miałem, wiesz, taką praktykę swoją, <laughs> no nie, można powiedzieć, w wieku tam 17 lat, gdzie też pisałem takie różne właśnie afirmacje, różne pisałem, no nie, że coś tam, jestem zawsze pewny siebie, zdecydowany i tak dalej, no nie, więc pisałem te różne afirmacje i one na krótki czas działały, ale one też mocno pompowały moje ego, no nie, na zasadzie takiej, kurczę, jestem taki, no nie, jestem taki, jestem taki, więc nie było realnego przepracowywania mechanizmów, bo nie byłem w stanie ich postrzec, tylko na to, co nie przepracowałem, sobie nakładałem, ładowałem sobie po prostu dodatkowe programy, no nie, <laughs> czyli był proces taki odwrotny niż do tego, jak kody działają.
Aha. Mhm. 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 Tak, tak. Mhm.
Bo kody nie mówią, że ja jestem super, no nie, ja jestem taki i taki, i taki, jeszcze nie wiadomo jaki, tylko one pozwalają rozpuszczać różne mechanizmy i programy. Część automatycznie nieświadomie odpadają, no nie, jak liście z drzew jesienią, a inne trzeba się z nimi skonfrontować, bo nie wynikają tylko i wyłącznie z tego życia, no nie z tego doświadczenia, ale z wielu po prostu innych i one były nabudowywane, nabudowywane, nabudowywane i przez to teraz no,
Są silne.
są mocne i wynikają i wymagają głębszego ich zrozumienia, rozpoznania i rozłożenia, a przede wszystkim nieużywania. Więc to jest taka praktyka, która po prostu to rozpuszcza i daje świadomość tego, jak to działa. No nie? A to, co ja robiłem tam mając 17 lat i mierząc się z różnymi rzeczami, to było, te programy, one nadal istniały, nie? Ta warstwa była, a na tej po prostu, żeby jej nie dotykać, była po prostu budowana kolejna, no nie? Czyli kolejny program wrzucany do umysłu.
Się spotkałem z takim pojęciem lukrowanie gówna, właśnie to mi się kojarzy.
I dokładnie. I właśnie i to jest właśnie zasadnicza różnica pomiędzy afirmacjami, no nie, czy tam tak zwanym pozytywnym myśleniem, albo jakimiś różnymi potęgami podświadomości, czy dokładnie, czy innymi technikami, gdzie nie dotyka się tego, czego się nie chce dotknąć, a się po prostu, a się tworzy dodatkowe różne rzeczy, nabudowuje się je na to i się człowiek wow, no nie, jest, bo jest jakiś, bo nagle zaczyna się zachowywać inaczej.
No właśnie, te całe takie motylki jednorożce, nie? No, no. Mhm.
Ale jak przestaje robić to, no nie, jak przestaje to pisać, to tamte rzeczy nadal wywalają, no nie, bo to jak szambo, no nie,
No tak, no właśnie. Zawsze.
ona po prostu czeka, aż ciśnienie się zbiera, no nie, aż wyleje, no nie, i w pewnym momencie to się dzieje, więc ja na przykład tamtą praktykę, te afirmacje, różne rzeczy, to ja to przez 3 lata tłukłem, no nie, ileś zeszytów zapisałem, nie tak jak teraz jest, że jest ta czysta kartka tutaj, bo tutaj to jest taka praktyka, że jesteśmy jak ta kartka, no nie, czysta, jesteśmy tą czystą kartą i na tej czystej karcie właśnie piszemy tą treść kodów, no nie, pokazujemy.
Nieźle.
Natomiast tamten, no to wiesz, miałem swój zeszyt w kratkę, no nie, no i smarowałem codziennie. Tylko no właśnie taka jest zasadnicza różnica między afirmacjami, bo afirmacja to jest właśnie próba nabudowywania czegoś, próba zbudowania czegoś dodatkowego, no nie, czyli nabywania, a dzięki kodom jest właśnie wyzbywanie się.
No ale możesz też mieć afirmację, że afirmuje rozpuszczanie, afirmuje pozbywanie się.
No i takie masz.
Wtedy...
<laughs>
<laughs> Wtedy ona będzie działała na zasadzie.
Pokazuję ci, jak to u mnie działało, no nie? Jakiego rodzaju afirmacji ja korzystałem, właśnie, no, korzystając z różnych właśnie potęg podświadomości, jakichś właśnie kursów Silwy i tam innych takich, no jeszcze było parę innych, tam książek żądły na przykład, więc no tego było, no nie?
Mhm, tak.
I one też pozwalały mi pewne rzeczy zobaczyć, ale natomiast to rzeczywiście to działa w kierunku rozpuszczenia i pozbycia się i właśnie podążania ze sobą, coraz, coraz głębszej integracji istoty na poziomach. Niestety nadal to się, wiesz, używam tego słowa poziomach, no nie? Bo sama definicja poziomu świadczy o tym, że coś jest oddzielone, no nie? Bo
To może bardziej w płaszczyznach. Czy no, też jest.
no, po prostu świadomość, która się przejawia po prostu w różnych swoich formach.
No, no.
No i tak, i tym no, tak wygląda ta praktyka, no i mocno, no jak pamiętam, jak ojciec zaczął tam praktykować, to od razu on jest z reguły taki, wiesz, taki nawalony, no nie, w sensie taki, wiesz, taki ma dużo energii, jest taki, wiesz, taki do przodu, no nie, na siebie tam ciśnie, a jak zaczął praktykować i praktycznie nie choruje w ogóle, no nie, bo jeszcze przez to, że na dworze pracuje, to jest zahartowany, a zaczął praktykować to od razu, dosłownie w ciągu paru dni od razu jakaś grypa i ciągnęło się to trochę u niego, więc
Mhm, mhm. No, no. No, no. A przekonałeś ojca do tego, czy on sam też potrzebował? Bo zazwyczaj ludzie no nie...
ja mu pokazałem po prostu to, bo ja, wiesz, nie chowałem się z tą praktyką, czyli wiesz, siadałem, no nie, w pokoju, jadę, no nie.
No, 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 no.
<laughs>
Wiesz, jak podchodzę? Co on tu robi?
Jest. I się uruchamia się taka naturalna ciekawość, no nie? A co robisz i co i jak? No to mu wytłumaczyłem, czym to jest. I tak wiesz, od słowa do słowa i wiesz, i zaczął praktykować. I mu się udało przejść przez cykl 40 dni. I to też było takie znamienne, bo każdy z nas ma pewne rzeczy, ma pewne różne wyobrażenia na czym to jest, no nie? Ta praktyka.
Mhm.
Natomiast ona jest tak głęboka, że ona dotyka różnych elementów, no nie? I ona, wiesz, dotyka i, wiesz, relacji, wiesz, partnerskich, czy tam dotyka kwestii związanych z materią, czy tam dotyka koncepcji Boga,
No co tam masz, to ci wyjdzie po prostu.
co tam masz, to ci wyjdzie. Natomiast tak jak szaman wczoraj powiedział, że właśnie najwyższą koncepcją jest właśnie koncepcja Boga, no nie? Tym, czym jest Bóg. No i u mojego ojca to wyszło ewidentnie, no nie? Że on przeszedł przez te 40 dni i 40 dnia właśnie zmierzył się z koncepcją Boga, no nie? A u niego ta koncepcja Boga jest bardzo, bardzo mocna, no bo siedzi w religii katolickiej, w egregorze katolickim i u niego jest to nie do ruszenia, no nie? Czyli u niego, wiesz, ta praktyka zrobił tyle, ile w danym momencie mógł. Doszedł do, można powiedzieć, do szlabanu, no nie? Gdzie właśnie był, dokładnie, 40 dnia doszedł do koncepcji Boga, gdzie tam miał taki właśnie głęboki sens właśnie z rozpoznania, właśnie gdzie był w kościele no i tam był, już nie chcę opowiadać teraz tego snu szczegółowo, ale generalnie doszedł do momentu, w którym właśnie przyszedł mu, czy tam skonfrontował się właśnie z egregorem katolickim, właśnie z koncepcją Boga i był szlaban i u niego właśnie ta praktyka się właśnie w zasadzie skończyła tego 40 dnia.
No jak realnie na 40 dniu. Czyli jakby takie, żeby iść dalej, musisz tą koncepcję Boga swoją porzucić i nie był w stanie tego zrobić.
Być gotowym na to, żeby ją w ogóle rozpakować, no nie? Bo często konstrukcja jest taka, że można do czegoś dojść, człowiek się z czymś tam konfrontuje, czegoś doświadcza, ale nie chce tego ruszyć, no nie?
No tak. Mhm.
A u niego nie było w tym momencie decyzji na to, żeby to ruszyć, no nie? Bo to jest po prostu jak fundament, no nie?
No właśnie. To było ego.
I też właśnie takim elementem tej praktyki, to też zauważyłem i u siebie, i u innych osób, jest to, żeby zwracać uwagę na informacje senne, że w trakcie snów one powodują tak, że sny są coraz bardziej realne. <laughs> Że w pewnym momencie już jest jakby kontynuacja tych doświadczeń życia tutaj właśnie odbywa się podczas snów. I te sny właśnie są coraz głębszych poziomów i można też wiele warstw tych snów odkodować. Tak jak wczoraj rozmawialiśmy, no nie, że często jest tak, że ta jedna płaszczyzna to jest taka tam oczywista, no nie, i tam jest taki chęć, często u mnie przynajmniej była, że okej, zamykania snu, no nie, bo ja już wiem, no nie, bo już zobaczyłem tą pierwszą warstwę, a się okazuje, że one są wielowarstwowe. Teraz te sny są takie, że już ewidentnie jest przejście pomiędzy poziomami, czy tam przejście pomiędzy fraktalami.
No i że to... No.
W tych snach. Że na przykład z jednego snu się budzę i wchodzę w drugi sen, a już wydaje mi się, że już się obudziłem, no nie, i jeszcze z jednego w drugi, no nie, więc dokładnie, <laughs> więc te opcje są coraz bardziej, no coraz bardziej realne, no nie, i one są po prostu dostępne.
Incepcja normalnie.
Takie chodzenie pomiędzy różnymi właśnie, no, fraktalami czy tam poziomami.
No, najważniejsze, że to widzisz, nie? Że to jesteś w stanie już
Staje się to coraz bardziej operacyjne, bo ile rzeczy się dzieje, których nie przenoszę i których nie jestem świadomy, no to nie wiem, no.
spostrzec. No właśnie.
Bo takie rzeczy też się dzieją. To jest też taka praktyka, w której, wiesz, ten cały proces, to nie jest tak, że umysł tutaj, ta jego osobowość, no nie, sobie steruje, że teraz będzie tak czy tak, no nie. To jest proces, w którym zawiaduje świadomość. A jak zawiaduje świadomość, to ja tylko mogę podążać za tym procesem i obserwować, w którą stronę on w danym momencie idzie. I co przychodzi, jakie informacje przychodzą, co się na przykład rozpuszcza, jakie sny przychodzą, jakie informacje senne przychodzą, co ludzie do mnie przychodzą i mówią w danym momencie. Jak ja sobie na przykład, jak ja sobie, nie wiem, przypominam zdarzenia z dzieciństwa. Ja na przykład miałem tak, że z dzieciństwa praktycznie niczego nie pamiętałem. Bo poniżej wieku 7, a może i nawet poniżej wieku 10 lat, to praktycznie tabula rasa, no nie? Jakieś takie szczątki. A ta praktyka, czy to co robię, w zasadzie powoduje to, że coraz głębiej jestem w stanie sięgać do siebie. Czyli mam coraz większy dostęp do swojej podświadomości, do tego, co tam jest zakodowane, bo co z tego, że ja tego nie pamiętam? Jak te zdarzenia, które tam się działy, one i tak mają wpływ na to, kim jestem, jak się zachowuję, jakich ludzi do siebie przyciągam, jakie interakcje wchodzę. Więc ona też czyści tą podświadomość, pozwala czyścić podświadomość, umożliwia czyszczenie podświadomości, ale też umożliwia coraz głębszy dostęp do tego, czego się doświadczało w dzieciństwie. Więc
No ja miałem też dosyć tak trudność z przypominaniem sobie z dzieciństwa. Jakby, no było dużo rzeczy wypartych pewnie i...
dokładnie, dokładnie. Bo u mnie na przykład był taki mechanizm, że to, co było trudne i to, co było takie nawet traumatyczne, to po prostu było tak zepchnięte w podświadomość, że nie chciałem po prostu tego pamiętać, no nie?
No.
Dziecko gdzieś tam ma jakiś taki, czy to ja tak miałem, taki jakiś, nie wiem, czy to mechanizm obronny, czy ten, żeby po prostu tego... Znaczy, część rzeczy pewnie wynika z tego, że umysł nie był tak rozwinięty, że nie było możliwości jakby takiej analizy tych doświadczeń, tylko po prostu one się działy i na poziomie emocji się zapisywały od razu, czy w ciele, czy w podświadomości. Inne rzeczy mogły być takie, że na przykład przychodziły różne były zdarzenia, umysł już był, już je gdzieś tam obczajał, a już gdzieś je postrzegał, ale nie chciał się z nimi konfrontować, więc spychał je Do podświadomości. A emocje były tak silne czasami, że po prostu, że one później te emocje widziałem w ciele, no nie? Na przykład to, wiesz, tam jakichś wystąpień publicznych, inne rzeczy.
Mhm.
Jak ja miałem 7 lat, no nie, i byłem problem z tym, żeby nie wiem, cokolwiek się odezwać w klasie, no to przecież to nie wynikało z tego, że jestem w tej klasie, tylko przyczyna tego była dużo głębiej, no nie? Właśnie była w dzieciństwie i one właśnie umożliwiają sięgnięcie do tych różnych doświadczeń.
Mm.
No, podstawa jest tego taka, że trzeba być w tym systematycznym, tak jak szaman powiedział, no nie? Jakąkolwiek
No ale też wiedzieć, co się robi, no bo jak piszesz bez sensu, bo piszę, to też nie zadziała po prostu.
praktykę. No to właśnie to wymaga coraz większej uważności, no nie? To nawet nie, że wiedzieć, co się pisze na zasadzie... Znaczy tak, czasem przychodzi coraz głębsze zrozumienie tych kodów, tego, co się pisze. Na początku
Czyli nawet samo zaczęcie tak z luzem zupełnym też.
nawet samo zaczęcie, bez jakiegokolwiek zrozumienia tego, co piszesz, już powoduje, że te kody działają. Bo tak jak powiedziałem, to świadomość zawiaduje tym całym procesem. To nie umysł. A z czasem dopiero przychodzi zrozumienie. Może nawet można by powiedzieć tak, że jeżeli byłoby pełne zrozumienie tego na początku, to mogłoby to ingerować w cały proces, no nie? I więc nawet może i lepiej, że ten umysł na początku nie, bo już by się skodował, że to jest takie, a nie inne, no nie?
No tak, w sumie tak, no. Jakieś miał nastawienie, oczekiwania, to jakieś...
Dokładnie. A tak to one po prostu z czasem przychodzi coraz większe, coraz głębsze zrozumienie i one po prostu pomagają odkodować swoją przestrzeń i pewne rzeczy pouwalniać. No, więc to...
No dobra, czyli taką masz jedną... A w ogóle powiedz mi, jak wygląda twój dzień jeden tutaj, mniej więcej. Co tu się w ogóle dzieje, jak tu jesteś?
Każdy dzień jest inny, zależy co jest do zrobienia. Jak można powiedzieć, że są takie, no, jak jest ciepło, no to są takie punkty dwa kluczowe, znaczy no tak, w ostatnim czasie były dwa kluczowe punkty.
Przykładowo.
Ta joga rano,
Mhm.
czy to pół godziny, czy tam 15 minut, czy godzina, tak żeby się rozruszać to ciało po nocy.
Jasne.
A drugi element no to było chodzenie bosakiem na Skrzyczne.
Mhm.
Czyli takie dwa po prostu punkty kluczowe. A tak to po prostu jest to, co jest do zrobienia w danym momencie. Różne rzeczy, malowanie słupów, malowanie ekstraktora. Jeszcze nie byłeś tutaj wokół,
No właśnie, musisz pokazać też te słupy, jak to tam działa, co to jest wszystko.
nie chodziłeś jeszcze tam. No.
To znaczy przeszedłem w nocy, jak szukałem wejścia do domu, ale...
No.
<laughs>
No one też fajnie można popatrzeć, albo na przykład możesz sobie popatrzeć na obrazy, bo one też są takie no, mocno otwierające. Więc to jest, różne rzeczy się dzieją po prostu. To, no teraz bozerię zakładamy. Innym razem może być to, nie wiem, układanie drogi, czy tam równanie drogi po jakichś kolejnach. No, co?
A jak idziesz boso na Skrzyczne, to masz jakieś też intencje, nastawienie mentalne, czy po prostu idę, bo sobie idę i sobie wrócę i będzie fajnie?
Nie mam nastawienia. To jest, wiesz...
To jest bardzo ważny, bardzo ważną częścią dnia jest to chodzenie właśnie na boso, bo tutaj przestrzeń działa tak, że jest tak czasami tak mocno, o tyle się różnych rzeczy dzieje, że trzeba po prostu przefiltrować te struktury, przefiltrować pole, przefiltrować ciało.
Aha, jest.
I to też tak działa, że bez żadnego nastawienia idziesz i wchodzisz w proces, wchodzisz w siebie i nagle zaczynasz coś mielić, no nie? I nagle czasami jest tak, że dopiero po chwili zdajesz sobie sprawę, że proces uruchomił się. <laughs> Wiesz, idziesz, umysł zaczyna pracować, no nie? Coś mielić, mielić, a po chwilę wraca samoświadomość tego, że w zasadzie to już się uruchomił proces, w którym przerabiane są treści.
Mhm.
I to praktycznie, i to każdy bosak to niesie. Mnie się jeszcze nie zdarzyło tak, żebym szedł na bosaka i całą drogę miał umysł czysty i żeby nic po prostu nie przyszło, żeby był taki sobie, ano sobie lajcik mam. No i tak mniej więcej, wiesz, to jedno rzecz to jest po prostu wejście w proces, inne rzeczy to to, że ludzie na przykład, interakcja z ludźmi na szlaku. Jakie informacje oni przynoszą. Może być to, nie wiem, usłyszane pół słowa, no nie? Albo całe zdanie, albo to, że ktoś bezpośrednio przyjdzie do ciebie i ci nagle coś powie. Inna rzecz jest taka, że po prostu chodzenie na bosaka, no, wymusza, <laughs> można tak powiedzieć, że wymusza coraz większą uważność.
Tak.
No bo jak ty sobie idziesz w butach, to czy klepniesz na taki kamień, czy na inny, no to się równo, no nie? <laughs> Po prostu możesz sobie, możesz iść, a głowa
No właśnie.
może być po prostu gdzieś myślami zaprzątnięta. A tutaj to chodzenie na bosaka wymusza coraz większą uważność, no bo jak jej nie ma, no to można tym stanąć na kamień tak, że po prostu najzwyczajniej jakiś ból jest, no nie, albo jakieś inne rzeczy się mogą później w nim obtarcia czy inne pojawić.
Jasne.
Więc to po prostu wymusza uważność, więc to jest ćwiczenie uważności coraz większe. I to jest takim, no, bardzo ważnym.
Jak jest zima, to też tak robisz, czy nie robisz?
Teraz nie chodzimy.
Na dworze. Mm.
Wiesz, może byłoby trochę, znaczy byłoby inaczej, jakbyśmy taki mieli moment przejścia łagodnego pomiędzy właśnie tymi takimi temperaturami, ten 2-3 stopnie, 4, a śniegiem i temperaturami tam minus 2, minus 4.
Mm.
W zeszłym roku to właśnie to tak było bardziej.